Semafor kształtowy składa się najczęściej z dwóch ramion. Górne ramię semafora w pozycji na stój jest położone prostopadle do słupa, czyli w poziomie. Wtedy, kiedy jest sygnał zezwalający na jazdę, wtedy podnosi się to ramię o 45 stopni do góry i to jest sygnał wolna droga. W sytuacji w Otłoczynie, kiedy on wyjeżdżał z toru głównego dodatkowego, tam były dwa ramiona. I wtedy górne ramię się podnosiło o 45 stopni, a dolne się opuszczało o 45 stopni i powinien mieć wychylenia dwóch ramion semafora kształtowego pod kątem 45 stopni. To znaczyło, że wolna droga z prędkością do 40 km na godzinę. Te semafory również miały światła, albo czerwone, albo zielone, często oświetlane jeszcze lampami naftowymi, ale te światło, ono jak gdyby nie było decydujące o tym, jakie jest wskazanie semafora. To dla maszynisty wiarygodnym było wychylenie ramion semafora.
Maszynista miał możliwość wyjechania na tor niewłaściwy w przypadku awarii semafora, ale wymagany był rozkaz pisemny.
Dyżurna ruchu rozkaz specjalny S niesie osobiście do maszynisty. I dyżurna ruchu, tak jak i maszynista, powinni odczytać, co jest tam napisane. Maszynista twierdzi, że zrozumiał, o co chodzi i kwituje to, że odebrał. Dyżurna ruchu oryginał daje maszyniście, a duplikat zostawia u siebie. Tu komisja stwierdziła, że takiego czegoś nie miało miejsca.
Skoro nieświadomie maszynista pociągu towarowego przejechał semafor na stój na stacji Otłoczyn, to zadziwiające dla wszystkich było to, że w czasie jazdy na tym odcinku do zderzenia sześciokrotnie skasował urządzenie czuwaka aktywnego, które kontroluje czujność maszynisty, co by potwierdzało, że kontrolował, jak to się mówi, swoją jazdę.
Co kilkadziesiąt sekund, w zależności od prędkości pociągu, na pulpicie sterowniczym lokomotywy zapalało się światełko. Obowiązkiem maszynisty było każdorazowe wyłączenie go poprzez użycie odpowiedniego przycisku. W przypadku braku reakcji rozlegał się brzęczyk, a gdy i to nie skutkowało, włączało się urządzenie automatycznego hamowania.